Podczas poszukiwania mieszkania do zakupu czasami spotykamy taką sytuację, że mieszkanie nie ma założonej księgi wieczystej, a my chcemy posiłkować się kredytem hipotecznym. Czy to jest możliwe? O tym zaraz opowiem. Najczęściej do czynienia z mieszkaniami, a właściwie ze spółdzielczym własnościowym prawem do lokalu bez założonej dla niego księgi wieczystej, mamy w przypadku mieszkań, które są zarządzane przez spółdzielnie, takie typowe mieszkania z lat 70., 80., na takich typowych blokowiskach, jak chociażby to za mną. Mamy sytuację taką, że jest to spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu, ale żaden z właścicieli nigdy nie założył dla niej księgi wieczystej. My chcemy kupować mieszkanie na kredyt. Czy możemy? Odpowiedź brzmi, to zależy. To zależy od czego? Od tego, czy jest możliwość założenia księgi wieczystej dla tego mieszkania. A co musi się wydarzyć, żeby była możliwość założenia księgi wieczystej? Po pierwsze, muszą być tak zwane uregulowane grunty. Co to znaczy w praktyce? Co to są w ogóle grunty nieuregulowane? Może tak będzie łatwiej. Jeżeli blok został postawiony na gruntach, do których roszczenia ma na przykład miasto, albo są wręcz własnością miasta, albo roszczenia mają jakieś osoby prywatne. Jeżeli ta sprawa z roszczeniami nie została zakończona i spółdzielnia jest wyłącznym właścicielem gruntu, razem z spółdzielcami i razem z właścicielami pozostałych mieszkań, które zostały już wydzielone. Jeżeli jest ten status prawny tego gruntu jest załatwiony, to mamy pierwszą rzecz, która sprawi, że możemy założyć księgę wieczystą i bank pochyli się nad tym tematem. Drugą rzeczą, żeby założyć księgę wieczystą, jest kompletna dokumentacja. Co znaczy kompletna dokumentacja? Wszystkie, ale to absolutnie wszystkie dokumenty własnościowe związane z własnością od początku istnienia mieszkania. Czyli od momentu, najczęściej były to przydziały, czyli od momentu przydziału, jeżeli były jakiekolwiek zmiany, jeżeli ktoś zmieniał nazwisko, jeżeli ktoś wychodził za mąż, jeżeli ktoś się rozwodził, jeżeli ktoś darował, jeżeli ktoś sprzedał, wszystkie dokumenty, to często spółdzielnie mają takie dokumenty, więc o to bym się nie martwił. Ale potrzebna nam będzie pełna, ale to pełna dokumentacja. Jeżeli mamy tą pełną dokumentację i mamy możliwość założenia księgi wieczystej, ponieważ grunty są uregulowane, spółdzielnia wydaje nam zaświadczenie, że nie ma przeciwwskazań do założenia księgi wieczystej. I wtedy bank pochyla się nad naszą sprawą, możemy wziąć kredyt hipoteczny, o ile oczywiście my spełniamy wszystkie założenia banku, tak? Czyli posiadamy taką zdolność. I o ile na mieszkaniu nie ciąży, powiedzmy, komornik czy cokolwiek innego. Wtedy możemy w momencie aktu notarialnego notariusz stawia wniosek o założenie tej księgi. I to jest jeden z warunków, który na pewno znajdzie się w umowie kredytowej. Więc, czy można, podsumowując, czy można mieszkanie bez księgi wieczystej kupić na kredyt? Można, ale pod pewnymi warunkami. Pozdrawiam i mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce.